Jedne groźne projekty i fantastyczne projekty, które ro-, roją się niektórym i które nawet przy ostatniej wizycie prezydenta Zełenskiego i, i prezydenta Dudy padły. Mowa o jakichś wizjach Unii czy Federacji Polsko-Ukraińskiej. Szanowni Państwo, to naprawdę już było i się źle skończyło. Tego typu rzeczy i tego typu pomysły. Poza wszystkim innym, o co walczą dzisiaj Ukraińcy? Ukraińcy walczą o to, żeby mieć swoje suwerenne państwo narodowe. O to walczą Ukraińcy. Nie walczą o państwo polsko-ukraińskie. Walczą o swoje suwerenne państwo narodowe. I ja tę walkę, pomimo olbrzymich zaszłości, jakie mamy w naszych wzajemnych relacjach, a wolno mi ich, o nich mówić jak mało komu, ponieważ jestem potomkiem tych, którzy ocaleli z rzezi e, wołyńskiej na, na Kresach. Ja tę walkę szanuję, bo każdy naród ma prawo walczyć o swoje państwo i swój ten. Ale tak samo państwo polskie i naród polski ma nie tylko prawo, ale ma obowiązek do tego, żeby o swoje narzędzie, które posiada, najważniejsze narzędzie, które posiadamy, żeby kształtować naszą przyszłość, to jest nasze suwerenne państwo narodowe. Na nie mamy wpływ. Jak funkcjonuje Unia Europejska, mamy wpływ znikomy. Jak funkcjonuje O N Z, jak funkcjonuje geopolityka, mamy też bardzo znikomy wpływ. Ale na nasze państwo narodowe jakiś wpływ mamy. I to jest nasze najważniejsze narzędzie. Bo jeśli dzisiaj mierzymy się z globalnymi korporacjami, które, prawda, a to choroby nawet nam wymyślą, żeby tylko na nie odpowiedzieć w postaci odpowiednich leków, preparatów, medykamentów i tak dalej. A to mierzymy się z globalnymi korporacjami, które zechcą ocenzurować nam debatę w internecie i poblokują, pobanują i tak dalej. To wiedzmy, że sami wobec tych, tego typu potęg jesteśmy rzeczywiście bardzo słabi. Ktoś powie, o, to zaskarż Facebooka do sądu. No tak, w Irlandii, tam w Stanach, w U S A. Myśmy zaskarżyli jako Konfederacja. Sporo pieniędzy już na to wydaliśmy, na, na ten proces i jest on w toku. I będzie jeszcze długo, bo z globalnymi graczami to nie jest tak łatwo. Ale państwo polskie jest już na tyle duże, że może i powinno wymuszać reguły. Nie, że ma interweniować państwo polskie w sprawy szczegółowe, czy Winnickiego ktoś zablokował, czy nie. Jeśli Winnicki jest polskim politykiem nie zdelegalizowanej partii, tylko prawnie działającej partii, czy stowarzyszenia, czy fundacji, które ma prawo działać w Rzeczpospolitej Polskiej, nie łamie prawa i tak dalej, to nie ma prawa żadne obce medium cenzurować debaty publicznej w tym zakresie. Bo to jest złamanie zasad i reguł gry. Jak najbardziej gry na rynku politycznym. Państwo jako stróż pilnujący zasad musi wystąpić. Zresztą ta dyskusja chociażby, już tak wątek poboczny poszedłem, ale w Stanach Zjednoczonych cały czas się toczy. Prawda? sto sto pięćdziesiąt lat temu państwo amerykańskie interweniowało, kiedy się okazało, że koncerny na przykład naftowe były zbyt potężne i groziło to totalnym monopolem. Interweniowali. Dzisiaj jest dyskusja o tym, czy państwo amerykańskie powinno wejść i zderegulować i rozbić monopol takich właśnie globalnych graczy jak, jak Facebook. Zagraża to demokracji, tak? No jeśli Facebook może, wy-, jeśli kartel trzech czy czterech mediów społecznościowych może wyłączyć prezydenta urzędującego Stanów Zjednoczonych, niezależnie od co o nim sądzimy, ale jeśli Trump jest jeszcze na urzędzie, a ci go wyci-, wyłączają z debaty publicznej, po prostu wyciszają, nie może założyć profilu, nie może, ten jest wyzerowany i, i zwolennicy, no to co to, co, to, to, co to znaczy? To jest jeszcze jakaś swoboda, jakaś demokracja i tak dalej. O to trzeba walczyć, a narzędziem do tej walki jest państwo polskie.